Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z ulubieńcami kosmetycznymi, e, czyli hity na pięć, ale dzisiaj będę miała dla Was więcej niż pięć, e, pięć hitów, będę miała ich znacznie więcej, więc cieszmy się, cieszmy się, że e, udało się wyłowić tyle fajnych e, perełek. Miałam ostatnio też dużo nowości, dużo nowych kosmetyków, więc no, jeżeli dużo nowości, no to dużo też e, udało się wyłowić perełek. Pokażę Wam dzisiaj creme de la creme, najfajniejsze kąski, które według mnie warto mieć w swojej łazience, jeżeli ktoś będziecie szukać e, z tych kategorii, które tutaj będę Wam pokazywała, no to ja tutaj zerkam na nie, no to serdecznie, serdecznie polecam. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeżeli lubicie ulubieńców. Wiem, że często oglądacie, wiem, że często się inspirujecie, kupujecie z mojego polecenia, więc tym bardziej czuję na sobie taką troszeczkę presję i dziękuję Wam za Wasze za zaufanie. Jeżeli będziecie zainteresowane właśnie tymi produktami, no to linki oczywiście zostawię Wam na dole w opisie. A my przechodzimy do pierwszego produktu. Pierwszym ulubieńcem jest ta mgiełka, mgiełka z Lirene, aloesowy tonik w mgiełce. Ja nie jestem do końca pewna, czy ta mgiełeczka już się u mnie w ulubieńcach nie pojawiła. W każdym razie e, możecie zobaczyć, jest jej tyle, a to dlatego, że ja ją głównie e, używałam zimą i zostawiłam sobie tą końcóweczkę właśnie teraz do przetestowania na lato, e, do zabrania na wakacje. I zabieram ją ze sobą na wakacje. To jest idealna mgiełka do e, używania właśnie na gorące dni, w trakcie dnia, na makijaż, pod makijaż, na twarz bez makijażu. Genialnie się sprawdza, również jeżeli, jeżeli włożycie ją do lodówki. Um, ona jest po prostu taka chłodna, taka nawilżająca, taka, że ja po prostu aż słyszę, że moja skóra ją wsysa, aż czuję, aż słyszę po prostu ten dźwięk, więc bardzo ładnie nawilża, bardzo fajnie koi. No i możecie zobaczyć, no nie mogłam się opanować, ale w końcu zostawiłam sobie tą, tą reszteczkę, tą resztówkę do zabrania na wakacje, bo wiem, że ona będzie mi się sprawdzała rewelacyjnie, także jeżeli jeszcze nie znacie tej mgiełeczki z Lirene, to bardzo, bardzo serdecznie polecam. Kolejny kosmetyk pochodzi od marki Revers i jest to oczyszczający płyn micelarny z olejem, z olejem C B D? Tak, z olejem C B D. Prezentuje się tak ten płyn micelarny, oczyszczający płyn micelarny. No słuchajcie, jest to jeden z mocniejszych płynów micelarnych, w sensie jest to ten płyn micelarny, który umyje Wam całą twarz, ściągnie cały makijaż razem z bardzo ciężkimi oczami, z ciężkim makijażem oczu.
Ja używając, widzicie, użyłam go, użyłam go tyle, naprawdę na, na chusteczkę nie trzeba go wiele nalewać i tak jakby tym jednym, tą jedną chusteczką jestem w stanie zmyć całą buzię plus oczy, także to jest, to jest niesamowite, jak on działa. Po pierwsze, no, no jest oszczędny, jest bardzo oszczędny. Po drugie, bardzo, bardzo szybko rozpuszcza ten makijaż. Ma w sobie coś takiego, co po prostu po przyłożeniu tej chusteczki nasączonej właśnie tym płynem od razu go rozpuszcza, od razu po prostu po przejechaniu, po lekkim przejechaniu, nie jakimś mocniejszym przecieraniu, ten makijaż schodzi, więc jest genialna sprawa i do tego nie musicie używać płynu dwufazowego, nie musicie używać czegoś dodatkowego do, do oczu, bo to poradzi sobie ze wszystkim, także super, super sprawa. I z tej samej serii, z serii C B D, spodobał mi się też, spodobał mi się regenerujące serum do włosów i ono się już skończyło. Było w ostatnim denku na moim Insta Stories na Instagramie. Mówię, róbcie screeny, bo jest genialne. Zostawi-, zostawiłam sobie w ogóle pudełeczko po to, żeby je tu pokazać, ale po to też, żebym sobie nie zapomniała, jak wyglądało to serum, jak się konkretnie nazywało, bo ja kupię sobie więcej tych, tych serów, serum do włosów. Jest to olejek, olejek dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent naturalny virgin, virgin, czyli dziewiczy, dziewiczy olej. Naturalny olejek do włosów. I tutaj była informacja, żeby bardziej stosować na końcówki, bardziej do stylizacji. Ja go stosowałam do olejowania. Ja nim masowałam skórę głowy, ja natłuszczałam całą, ca-, wszystkie włosy na całej długości i sprawdzał się zajebiście po prostu. Najlepszy olejek, jaki posiadam do tej pory. A tutaj mamy pięćdziesiąt mililitrów, więc taka buteleczka starczyła mi no na cztery, może do pięciu razy. Um, i, i jest to bardzo mało, ale wydaje mi się, że ten produkt nie jest tak bardzo drogi, że żebym nie kupiła po prostu kolejnej buteleczki. Wydaje mi się, że jakieś dwanaście szesnaście złotych za taką buteleczkę. W każdym razie link zostawię wam na dole. No i tak wydaje mi się, że jest to warte tego. Moje włosy były uniesione od, od nasady, tutaj wymasowane od, od skóry głowy. Skóra głowy była taka, mm, taka spokojna, nic mnie nie swędziało. E, też była takie, te włosy były dociążone i czułam, że tak jakby na drugi dzień e, te włosy są jeszcze lepsze, te włosy e, są jakby no, no odżywione. Po prostu niesamowity, niesamowity produkt, który sprawia, oczywiście używałam go na sucho. Najpierw na suche włosy, potem zmywałam szamponem, już nie dawałam żadnej odżywki, bo no, no ten, to wystarczy, to wystarczy, po prostu wystarczy spłukać szamponem ten olejek i, i włosy są genialne w dotyku e, i, i wyglądają bosko.
Polecam bardzo, bardzo serdecznie. Te dwie rzeczy z Reversa, z tej serii C B D są super. Kolejna rzecz, która mi się wykończyła, <laughs> to perfumetka z marki Lamour. Mam tutaj numerek dziewięćdziesiąt dwa bodajże, tak, dziewięćdziesiąt dwa. Jest to odpowiednik zapachu mon guerlain. Ach, sobie przypomnę, ale wspaniale, wspaniale właśnie skończyła mi się i e, opowiadałam o tym, że tak pachniała moja wiosna. Jeżeli nie oglądałyście filmu z polecanymi zapachami na wiosnę, to linka zostawię wam tutaj, zobaczcie sobie koniecznie. No i ten zapach uwiódł mnie tak bardzo, że ja cały czas się nim psikałam, cały czas, gdzie tylko wychodziłam, gdzie tylko miałam ochotę poczuć jakiś piękny zapach, otulić się, cały czas się tym zapachem psikałam. No jest bardzo kobiecy, bardzo świeży, taki seksowny, e, taki zapach, jest to taki zapach perfum o poranku. E, nie wiem, czy kojarzycie, nie wiem, czy, jak, nie wiem jak wam to opowiedzieć, po prostu jak, jak psikacie się na wieczór jakimiś perfumami, wstajecie rano i one tak właśnie rozkosznie, delikatnie pachną po całej nocy i te perfumy tak pachną, ten zapach jest obłędny i jestem w nim zakochana. I jeżeli natrafię jeszcze kiedyś na ten numerek, natrafię na tą dziewięćdziesiątkę dwójkę, to na pewno, na pewno sobie go sprawię. W ogóle teraz zastanawiam się nad um, oryginałem. No i właśnie po to są, po to są te perfumetki, po to, żeby sprawdzić też ten zapach, sprawdzić na sobie, sprawdzić, czy, czy polubicie się, czy się nie polubicie i dopiero ewentualnie później podejmować decyzję lub sprawdzać kolejne zapachy. Więc super, super zapach. W ogóle jeżeli już jesteśmy przy perfumetkach, to serdecznie Was chciałam zaprosić na, na kanał perfumetki kropka p l. Działałam przez całą, przez całe ostatnie dwa miesiące właśnie na ich kanale, nagrywałam filmiki, porównywałam oryginały do, do właśnie do zamienników, do inspiracji i sprawdzałam, czy są podobne, czy są niepodobne, czym się różnią, więc serdecznie Was tam właśnie zapraszam. Linka zostawię Wam na dole do tego, do tego kanału. No, ja nagrywam te filmiki, ja je składałam, więc jeżeli macie ochotę, jeżeli chciałbyście zainspirować się jakimiś zapachami, no to wbijajcie właśnie do nich na ten kanał. Przechodzę do kolejnej rzeczy. Kolejna rzecz to jest galaretka z Yves Rocher. Jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie, to na pewno wiecie, że no, dostałam troszeczkę tych produktów z Yves Rocher do testowania. E, też był haul, haul z paczkami P R. Linka, linka zostawię wam tutaj, jeżeli chciałbyście zobaczyć, co więcej jeszcze do mnie dotarło. No i ta mm, galaretka wylądowała jako bubel u wielu influencerek, u wielu e, twórczyń.
U mnie ląduje jako ulubiona. Ulubiona, po prostu kocham, kocham ją miłością szczerą. Uwielbiam jej zapach, uwielbiam jej konsystencję. Konsystencja jest taka troszeczkę kisielowato-galaretkowa, e, taka inna niż zwykłe. No już można powiedzieć, że e, cóż nas może teraz zaskoczyć. Są żele, żele micelarne, pianki. No bardzo mało już <laughs> może nas zaskoczyć, jeśli chodzi o konsystencję. E, więc no ta galaretka po prostu sprawiła, że się uśmiecham. Galaretka sprawiła, że e, częściej jej używam, że e, no, że po prostu jestem zadowolona. I tak samo moja twarz zmyta, wymyta, pachnąca, czyściutka. No bardzo ją lubię i e, ona na pewno ze mną jeszcze pojedzie na wakacje, bo no, no ten zapach jest taki bardzo morski, taki wakacyjny, więc bardzo się polubiłyśmy. Na przekór, na przekór wszystkim opiniom w internecie, jakoś tak najbardziej moje serduszko <laughs> zapałało miłością do tej galaretki. Kolejny ulubieniec, ulubieniec, po którym nie spodziewałabym się, że w ogóle o nim będę opowiadała. Jest to orientana olejek do twarzy, róża japońska i szafran. Jest to um, olejek, który stosuję na wieczór. Jest to olejek, który bardzo mocno pachnie różą. Um, zużyłam go no tylko, tyle, ale no wiecie, że olejki schodzą bardzo, bardzo wolno. I stwierdziłam, że no będę go używała, póki jest jeszcze chłodno, a chłodno, umówmy się, było prawie że do końca maja. Póki jest chłodno, to ja będę używała tych olejków na tyle, na ile dam radę. No i słuchajcie, nakładałam ten olejek na twarz, na noc. I słuchajcie, skóra po nim była prze, prze wspaniała. Może na początku go nie doceniałam, ale później zaczęłam zauważać, że no mimo, że jest to olejek, no to jakieś zaczerwienienia, jakieś wypryski pojedyncze tutaj e, mi czasami wychodzą właśnie na brodzie, na, na, na policzkach, e, coś mnie gdzieś tam przypcha, zapcha i zaraz jest po prostu jakiś taki pojedynczy syfek, no wiadomo. E, Po tym, po tym olejku skóra była taka uspokojona, ukojona, um, ujednolicony koloryt był, nie było zaognionych miejsc, nie było właściwie żadnych zapchańców na twarzy, nie było żadnych wyprysków praktycznie przez dobre dwa tygodnie. Po prostu przez dwa tygodnie regularnie stosowałam ten olejek i widziałam taką różnicę, że po prostu głowa mała. E, więc bardzo Wam polecam ten olejek, nie tylko do suchej skóry, nie tylko do, mm, do skóry wymagającej, ale również do skóry trądzikowej, również do skóry mm, takiej podrażnionej, takiej e, można powiedzieć... E, Niedożywionej. O, może tak. E, świetna sprawa, aczkolwiek przestrzegam, przestrzegam przed tym e, zapachem. E, zapachem róży, no jest, jest denerwujący, jest bardzo denerwujący, ale jeżeli ja wiem, że, że to działa cuda, to jestem w stanie zdzierżyć każdy jeden zapach, więc olejek z orientany zdziałał cuda u mnie. Zaplątał się tu jeszcze jeden produkt z Reversa. E, moja ulubiona maskara, maskara Epic Drama Big Volume and Push Up. E, I nie wypuszczam jej praktycznie z rąk przy makijażu. Każdy jeden makijaż jest wykonany przy jej pomocy. E, moje rzęski praktycznie są malowane <laughs> tylko tą maskarą, tylko tym tuszem do rzęs. E, ma ogromną silikonową szczotę. Możecie się przyjrzeć. E, przepięknie e, obkleja te włoski, <laughs> przepięknie obkleja rzęsy, dodatkowo rozczesuje, więc one są obklejone, tak jakby powiększone, rozczesane. Taki rzeczywiście daje efekt dramatyczny, że widać te rzęsy. Dzisiaj zresztą też mam pomalowane rzęsy właśnie, właśnie tym, tym tuszem. Bardzo ładny design, bardzo ładnie wygląda, tak troszeczkę inaczej, tak bardzo elegancko. No czegoż, czegoż można więcej chcieć. Bardzo, bardzo fajny tuszyk i bardzo, bardzo Wam polecam. Ostatnie dwa produkty na dzisiaj są to produkty marki Only Bio. Jeżeli oglądałyście mój haul z produktami do włosów, linka zostawię Wam tutaj, to wiecie, że ja już wtedy byłam w nich zakochana. Ale z czasem przy, przy używaniu stwierdzam, że są to odżywki nie do podrobienia. Jest to odżywka emolientowa i odżywka humektantowa. Obie prezentują się tak. Przepiękny design, przepiękne opakowania. E, odżywka humektantowa pachnie, tutaj doczytuję, maliną, bo mi się to zawsze, e, e, <laughs> zawsze myli, maliną i różowym pieprzem, e, a tutaj emolientowa pachnie mango. Obie pachną przewspaniale, przepiękne zapachy, które zostają na tych włosach, które mm, sprawiają, że, no, że ich używanie jest zdecydowanie przyjemnością. E, obie sprawiają, że moje włosy je, je kochają po prostu. E, pięknie e, tworzy się tafla, są błyszczące, chociaż błyszczące są chyba bardziej po emolientowej, takie mam wrażenie. E, są błyszczące, są wygładzone, są po prostu lejące, jak, jak tafla, jak, jak, jak najzdrowsze z włosów, a tutaj musicie pamiętać, że moje włosy też do najzdrowszych nie należą, bo po pierwsze Po pierwsze są bardzo puszące się, wysokoporowate, więc dawno nie miałam tak dobrych odżywek, takich odżywek, żeby, żeby moje włosy wyglądały właśnie w ten sposób, żeby były taflą, żeby się nie puszyły, żeby były miękkie w dotyku. E, bardzo, bardzo Wam polecam. Mm, możecie je dostać w Rossmannie, po prostu pójdziecie, weźmiecie i macie fajny, fajny produkt. Ja uwielbiam i za zapach, za działanie, no za wszystko, za wszystko. Po prostu y, super dwie odżywki. Jeżeli macie włosy takie jak ja, wysoko porowate, no to serdecznie polecam. Na dzisiaj to już koniec, koniec wszystkich y, ulubieńców. Ile ich tutaj było? Przeliczmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć ulubieńców w filmie top, top pięć, top, top, top pięć na piątkę, ulubieńcy na piątkę. Już mi się po prostu wszystko miesza. W każdym razie dajcie znać, czy kojarzycie któreś z tych produktów, które tutaj pokazywałam, czy kojarzycie któreś te kosmetyki. Jeżeli nie, jeżeli będziecie zainteresowani, tak jak mówiłam, linki zostawię Wam na dole. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, żeby być tutaj na bieżąco, żeby wszystkie filmiki widzieć na bieżąco, więc zachęcam jak najbardziej, zapraszam do moich social mediów, na mój kanał vlogowy. Na kanale vlogowym będą pojawiać się właśnie vlogi z wakacji, więc zapraszam Was również tam. Na dzisiaj to było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!